Do Miękinii trafi ponad pół miliona złotych. To są środki, które będą przeznaczone na zakup sprzętu, komputerowego dla dzieci z rodzin byłych pracowników Państwowych Gospodarstw Rolnych.
Panie ministrze, jedną rzecz chciałem dodać, że pracownicy Państwowych Gospodarstw Rolnych przy zmianach własnościowych zostali najbardziej skrzywdzeni. To jest jedna z nielicznych grup, która nie dostała żadnych udziałów, nie dostała żadnych akcji czy różnych formy wsparcia.
Cieszę się, że także Miękinia do tego programu weszła. Mieliśmy okazję tutaj z panem wójtem w miejscowościach w gminie też zobaczyć, jak ta sytuacja wygląda. No i myślę, że się wszyscy zgadzamy co do tego, że to dobrze, że takie możliwości się pojawią i że każdy bez względu na to, skąd pochodzi, będzie mógł do tego cyfrowego świata wkroczyć. Samorządy bardzo dobrze znają swoich mieszkańców, wiedzą, kto na to wsparcie zasługuje. Bardzo też dziękuję za wsparcie przy weryfikacji tych wniosków, bo wiem, że było to niemało pracy, bardzo dobre tempo. No i też ostatnia rzecz, dla mnie osobiście bardzo ważna, ten sprzęt przechodzi na własność, czyli każdy, kto z tego programu będzie korzystał, dostanie ten sprzęt dla siebie i to jest tak naprawdę odpowiedzialnością tych osób, ich rodziców, czy z tej szansy na przyszłość skorzystają.
Tak ma być. Enter.
No i super.